Z kolei w podpunkciku B zapisujemy sobie cyfrę setek i cyfrę części setnych równą 0, a cyfra części tysięcznych jest o 3 większa od cyfry tysięcy. Czyli no będzie na pewno jakiś przecinek, będą części pierw dziesiąte, dziesiętne, następnie części setne, no i też są tysięczne. I mamy mieć w ogóle tam jakiś 1000, tak? Czyli też będą tutaj 3, a nawet 4 cyfry, zobaczcie, czyli tyle musimy mieć na pewno okienek. I teraz tak, ustalmy sobie cyfra setek i cyfra części setnych, czyli setek tu i części setne to te drugie. Pamiętamy, z pierwszą części dziesiętne, dziesiąte, tak? Nie ma części jedności, coś takiego nie istnieje. Są jedności w normalnych liczbach, ale części jedności nie istnieją, ok? Następnie cyfra części tysięcznych o 3 większa, czyli ta ma być o 3 większa od cyfry tysięcy. No to cyfra tysięcy to jest tutaj ta cyfra, niech to będzie może piątka. No to jako 3 większa to będzie tam ósemka. Pamiętajcie, że tutaj nie moglibyście dać na przykład ósemki. Bo gdyby była ósemka, a tam ma być o 3 większa, 8 plus 3 to byłoby co? 11. A 11 jest liczbą, nie cyfrą. Więc tutaj można na tym miejscu dać sobie jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórkę, piątkę, szóstkę, a siódemka byłoby za dużo, by byłoby 10. Tyle mamy możliwości. Ok, mamy zera, a te puste miejsca wypełnimy sobie liczbami, jakimi chcemy. Na przykład niech to będą po kolei 1, 2, 3 i mamy wypełnioną całą liczbę, czyli rozwiązany podpunkt i daliśmy sobie przykład jakiejś liczby.